Skorupki jaj. Jak używać skorupek jaj jako nawozu dla roślin i zwalczania szkodników? Czy zastanawialiście się nad wykorzystaniem ich? Czy chcecie wiedzieć, jak wykorzystać je jako nawóz, odkwaszacz lub jako środek do zwalczania szkodników? Wielu ogrodników przestrzegających zasady rolnictwa ekologicznego woli stosować nawozy naturalne, takie jak obornik, humus, kompost, popiół drzewny czy łupiny cebuli. Czy jednak skorupki jaj można zaliczyć do listy naprawdę skutecznych nawozów organicznych? Zaraz dowiecie się, czy warto zbierać je w ciągu zimy, dlaczego jest to przydatne i jak prawidłowo wykorzystać je w ogrodzie, aby ich użycie przyniosło realny, choć niewielki efekt. Co zawiera skorupka jajka i jaki ma wpływ na glebę i rośliny? Skorupki jaj składają się w większości, tak w 90, a nawet 95% z węglanu wapnia. Błonka zawiera również wiele przydatnych makro- i mikroelementów, takich jak fosfor, cynk, miedź, żelazo, mangan. W związku z tym możemy stwierdzić, że skorupka nadaje się do stosowania jako nawóz wapniowy, a jednocześnie odkwaszacz gleby w celu zmniejszenia jej kwasowości. Jednak nie spieszmy się, opowiem Wam na ten temat trochę więcej. Faktem jest, że skorupka ma dość silną, zwartą strukturę, co oznacza, że będzie rozpuszczać, a właściwie rozkładać się w glebie przez bardzo, bardzo długi czas. Na przykład mączka dolomitowa zaczyna działać i odkwasza glebę od pół roku do roku po zastosowaniu, ale skorupka jaj dopiero po 5 latach, a nawet więcej. Ponadto węglan wapnia jest nierozpuszczalny w wodzie, a roślina z definicji nie wchłania nierozpuszczalnych soli. Innymi słowy, całkowicie bezużyteczne jest rozrzucanie skorupek jaj po wierzchu ziemi w ogrodzie, umieszczanie ich w otwartych, znaczy w otworach podczas sadzenia sadzonek. Wodne wyciągi, nawet jeśli zalejemy je wrzącą wodą i wodę pod korzeń, jeżeli chcemy użyć skorupki jako nawozu lub odkwaszacza. Powyższe nie oznacza jednak, że skorupki jaj to śmieci, na które nie ma miejsca w naszym ogrodzie.
Jaka jest nasza opinia? Nie zaszkodzi, ale korzyści, choć minimalne, będą na przestrzeni lat. Tak więc skorupki jaj są wykorzystywane do neutralizacji gleb kwaśnych, wzbogacania gleb w wapń, odżywianie roślin, poprawa struktury gleby, spulchnianie, a także ochrona np. Przed ślimakami. Dlatego musimy zrozumieć, że skorupka jajka nie jest super lekarstwem. Z grubsza mówiąc, wykorzystanie skorupek jaj to organiczne usuwanie odpadów z gospodarstw domowych z korzyścią dla gleby i roślin. Używanie skorupek jaj jako nawozu i odkwaszacza gleby. Powyżej dowiedzieliśmy się już, że nie ma sensu używać rozgniecionych skorupek jaj jako nawozu lub odkwaszacza w celu zmniejszenia kwasowości. Nie zacznie się rozkładać i wchodzić w interakcję z glebą bardzo szybko. Następuje to dopiero na przestrzeni wielu lat. Jest jednak kilka możliwości, które możemy zrobić, aby zwiększyć ich rozpuszczalność, czyli skuteczność. Przede wszystkim musimy zmielić je na mąkę, czyli zamienić je w pył. Na przykład możemy zmielić za pomocą młynka do kawy lub maszynki do mięsa. Ja osobiście używam do tego celu blendera. Skorupki jaj rozgniecione na pył można teraz wykorzystać do zmieszania z glebą w celu zmniejszenia kwasowości, jednak efekt ich użycia będzie nadal dość opóźniony w czasie. Mączka dolomitowa działa dużo szybciej. Jako ciekawostkę powiem Wam, że średnia waga jednej skorupki wynosi od 5 do 7 gramów, a do odkwaszania 1 metra kwadratowego gleby potrzebujemy 200 do 500 gramów węgla wapnia, czyli od 30 do 100 jaj. I dlatego jest pytanie o stosowność ich użycia. Jeśli chcemy użyć skorupek jako nawozu wapniowego, musimy przekształcić sole wapnia w formę rozpuszczalną, na przykład za pomocą kwasu octowego. Mianowicie 100 gramów skorupek zmielonych na mąkę należy zalać 1 litrem octu i odstawić na 2 dni. W prawym górnym rogu podaję link do filmiku, jak prawidłowo powinniśmy to zrobić. Jakie rośliny można nawozić skorupkami jaj? Nawozy wapniowe stosuje się w celu zapobiegania zgniliźnie wierzchołkowej owoców pomidora, po głównym nawożeniu innych psiankowatych, takich jak papryka, bakłażan, a także kapusty. Ponadto wapń jest niezbędny dla wszystkich drzew pestkowych, śliw, czereśni, wiśni czy moreli.
Skorupki jaj jako środek spulchniający. Pokruszone skorupki można wykorzystać do poprawy struktury gleby. Innymi słowy, jest to doskonały środek spulchniający, zwłaszcza jeśli mamy glebę ciężką i gliniastą. Do kompostu można również dodawać skorupki jaj, ale zawsze w postaci zmielonej, w przeciwnym razie po prostu się nie rozpuszczą. Dżdżownice bardzo je lubią. Wykorzystanie skorupek jaj przeciwko szkodnikom, takim jak ślimaki czy turkucie. Wielu ogrodników z powodzeniem używa skorupek jaj do ochrony przed szkodnikami. Należy wziąć rozdrobnione muszle, czyli średnią frakcję, tak około od pół centymetra na pół centymetra, czyli takie dosyć mocno rozdrobnione kawałeczki. Posypujemy wokół posadzonych sadzonek, na przykład kapusty czy krzewów truskawek. Mogą stać się one barierą ochronną przed ślimakami. Niestety, gdy muszla przeschnie i przestanie kłuć ich odwłok, ślimaki bez problemu pokonają tę wcześniejszą barierę. W ten sam sposób skorupę można wykorzystać, wsypując do otworów do ochrony sadzonek pomidorów i papryki, np. przed turkuciem. Niektórzy wkładają je do dołka podczas sadzenia ziemniaków, aby chronić je przed drutowcami. Wiele osób zastanawia się, czy można używać gotowanych skorupek jajek. Z reguły większość ogrodników uważa, że lepiej jest używać surowych skorupek jaj. Jednak podczas gotowania wapń z nich się nie rozpuszcza. Gdyby wapń rozpuścił się w wodzie, to podczas gotowania skorupka by się rozpuściła i jajka na twardo byłyby bez niej. W związku z tym z równym powodzeniem można używać skorupek jaj zarówno gotowanych, jak i surowych. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że skorupki jaj rzeczywiście mogą być używane jako nawóz, czyli źródło wapnia i odkwaszacz, a także do spulchniania gleby i ochrony przed szkodnikami, ale nie należy oczekiwać żadnych poważnych korzyści. Przydatność skorupek dla gleby i roślin jest dość niska, ale też nie szkodzi. Dlatego nigdy ich nie wyrzucajmy, tylko przeróbmy na produkt przyjazny naszemu ogrodowi, ponieważ rokroczne zasilanie po latach przynosi efekty, a po drugie w przyjazny sposób pozbywamy się części odpadów.
Jeszcze raz przypominam, że na moim kanale jest filmik z dokładną instrukcją, jak prawidłowo przygotować nawóz ze skorupek jaj. Link do niego zamieszczam zarówno w treści, jak i na ekranie końcowym tego filmiku.